Jesteśmy znowu w Krowiarkach, z drugiej strony zamku, bo co przed nami? Wielki staw słynny w Krowiarkach. Oprócz ryb, jak widzimy, można tu wiele aktywności wprowadzić. Jest z nami szef klubu, który był także z nami w Makowie. Można ćwiczyć, można tutaj klub założyć, można tutaj młodzież naszą aktywizować. W takim chyba najmodniejszym teraz sporcie, jeśli chodzi o
Najszybciej rozwijającym się tak naprawdę sporcie wodniackim na świecie, nie tylko w Polsce, bo w Polsce jeszcze jesteśmy już do przodu, ale jeszcze z tyłu za Europą i za światem, ale jak najbardziej to jest miejsce idealne na rozpoczęcie jakiejś działalności rekreacyjnej, w szczególności, która gdzieś tam dalej może pokazać, że my też zaczynaliśmy w parku w Raciborzu, można pokazać, że można, tym bardziej jest świetne miejsce, lokalizacja, bajka.
akwen wodny, cisza, spokój, podnóże zamku, więc fajne miejsce. Dajemy głos też lokalnym naszym gospodarzom z Krowiarek, jakie mają pomysły na te miejsce. Widzę, leżaczki przynieśli, czyli co, plaża?
Mamy tutaj prężnie działający klub wędkarski Karaś. I myślę, że to nie koliduje z tym, aby powstała tu na przykład taka mała plaża, której mamy tutaj zaczątek, leżaczki już stoją. Wystarczy troszkę piasku, jakieś linki z palemką.
Ludzie lubią tutaj spędzać czas latem i wiosną. Tutaj w altanie jest bardzo dużo ludzi z dziećmi, ale nie tylko przychodzą na spacery. Ale właściwie to miejsce nie jest tak do końca wykorzystane i jego potencjał można by to było bardziej rozwinąć i uatrakcyjnić, żeby ludzie mogli tutaj aktywnie spędzać czas i coś robić.
Właśnie te zbiorniki wodne, których jest tak mało w naszym regionie, przeznaczyć na cele rekreacyjne, bo tak jak było powiedziane, klub wędkarski, zawody, które tu organizujemy, ale trzeba też wspomnieć o budynku gorzelni, która w środku jest stałym wyposażeniem i mogłaby stać się kiedyś, nie wiem, może jakimś zabytkiem takim postindustrialnym, może jakąś restauracją.
Może muzeum.
O to walczymy, o to się staramy we współpracy z właścicielem i będziemy dążyć do tego razem, by odmienić tą naszą codzienność, żeby było jaśniej i piękniej.
Jak widać, pomysły dziwniejsze, mniej dziwne, myślę, że wszystkie realne, stąd o nich rozmawiamy, tu jesteśmy i dzielimy się z naszymi mieszkańcami tymi wszystkimi przyszłymi możliwościami.
Jest ich wiele, są takie bardzo realne i takie mniej realne, ale trzeba się skupiać, trzeba mierzyć wysoko, aby coś osiągnąć.
Marzenia są po to, by je spełniać.